Cześć, ja mam na imię Tomek, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam Jeger Brillant. Jest to efekt dekoracyjny z drobinkami brokatów. Odświeżyliśmy ten efekt specjalnie dla Was. Mamy teraz dziesięć kolorów do wyboru. Kolor, który będę prezentował na filmie, jest to kolor Shade. Czego potrzebujemy do wykonania tego efektu? Oczywiście jest to podkład, podkład pod farby dekoracyjne. Ja ten podkład mam już tutaj zaaplikowany. Jeger Brillant i oczywiście wałek. Ten efekt wykonujemy za pomocą wałka. Zanim zaczniemy pracę, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby zostawić nam lajka, komentarz oraz wciśnijcie sobie dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Zabieramy się do pracy. Do Jeger Brillant potrzebujemy zaaplikować podkład pod farby dekoracyjne. Jeżeli macie klasyczną, jasną ścianę, przemalujcie sobie tym podkładem jednokrotnie, natomiast jeżeli są jakieś intensywne kolory, zalecałbym przemalować dwukrotnie. Malujemy klasycznie, góra-dół. Czas schnięcia tego podkładu to jest od dwóch do czterech godzin. Jeger Brillant jest to efekt dekoracyjny pod wałek. Rozprowadzacie go we wszystkie strony. Pamiętajcie o tym, żeby tego wałka zbyt mocno nie dociskać do ściany, ponieważ on będzie Wam się zbijał. Na powierzchni ma być utworzona taka delikatna skórka pomarańczy. Czas schnięcia tej pierwszej warstwy to jest od dwóch do czterech godzin. W ten sposób aplikujemy całą ścianę. Przed rozpoczęciem aplikacji efektu Jeger Brillant pamiętajcie o tym, żeby zawartość bardzo dokładnie wymieszać. Rozpoczynamy aplikację drugiej warstwy Jeger Brillant. Rozprowadzamy materiał za pomocą wałka we wszystkie strony. Czyli wykonujemy tą drugą warstwę dokładnie w ten sam sposób jak pierwszą. Pamiętajcie o tym, żeby po prostu nie dociskać zbyt mocno tego wałka, żeby on się nie zbijał. Pozostawiamy taką delikatną skórkę pomarańcza na powierzchni. Jeżeli zauważycie po drugiej warstwie, że występują jakieś drobne przebicia do podkładu, możecie zaaplikować w ten sam sposób trzecią warstwę. Czas schnięcia tej drugiej warstwy to oczywiście od dwóch do czterech godzin. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o właśnie te efekty z brokatem, one potrzebują takiego światła punktowego skierowanego na, bezpośrednio na ścianę. Jeżeli mamy dużo rozproszonego światła, ten efekt nie będzie nam się zbyt mocno błyszczał. Natomiast jeżeli są takie punktowe, kierunkowe światła, wtedy rzeczywiście widać, że ta ściana jest takimi połyskującymi diamencikami. Jeger Brillant jest gotowy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny i że będziecie w stanie teraz sami zaaplikować ten efekt w domu. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do tego, żebyście zostawili lajka i komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby wcisnąć sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Jeżeli interesują Was efekty dekoracyjne, tapety i farby i chcielibyście zobaczyć je na dużych wymalowaniach, zapraszam Was do naszych salonów firmowych, które znajdują się we Wrocławiu, w Poznaniu, w Gdańsku, w Katowicach i w Warszawie. Pamiętajcie o tym, żeby odwiedzać nasze media społecznościowe, czyli TikToka, Facebooka, Instagrama Pinteresta i bloga, gdzie pokazujemy ciekawe metamorfozy mebli, dużo D I Y-u i wiele, wiele innych. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!